Tu i teraz.
W audycji Tu i Teraz zapraszam Państwa teraz do wyprawy. Wyprawy dalekiej, wyprawy ekstremalnej, jak mówią niektórzy, ale mam też wrażenie, że niezwykle ekscytującej, zwłaszcza dla tych, którzy taką wyprawę podejmują. Przedstawiam moich gości. Weronika Łukaszewska, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Sławomir Sanocki, witam, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Piechurzy, bardziej chyba tak należy was przedstawiać niż podróżnicy, ponieważ wasz sposób na poznawanie i doznawanie świata to są ekstremalne, długie, piesze wędrówki.
Dokładnie tak. Tak, właśnie trudno nam się zgodzić z tym, kiedy jesteśmy przedstawiani jako podróżnicy, bo faktycznie to, co robimy, to nie jest do końca podróż, tylko właśnie piesza wędrówka y, przez no, różne szlaki.
Od razu powiedzmy, że to nie jest spacer.
Nie, nie jest <laughs> spacer, zdecydowanie. Natomiast y, ciężko właśnie znaleźć takie dobre słowo, ale piechur, myślę, wędrowiec y, tutaj się sprawdzi, bo w języku angielskim jest to określenie hiker. I właśnie ta kultura hikersa, hikerska też jest na trochę innym poziomie niż u nas w, w Ameryce.
Mhm.
Natomiast u nas też szlaki długodystansowe i to piesze wędrowanie, można powiedzieć, że robi się coraz bardziej modne może.
Mhm. No tak, z jednej strony mówimy o podróży pieszej, mówimy o właśnie wędrowaniu, ale u was dochodzi jeszcze ten czynnik, no nie chcę powiedzieć sportowy, ale jakiś, jakiś element wyczynu w tym wszystkim jest. Podjęcie wyprawy, która trwa kilka miesięcy, która, no, mówiąc krótko, jest trudną wyprawą, bo będziemy za chwilę mówić o łuku Karpat, który pokonaliście zimą między innymi, więc to są trudne warunki, trudne wyzwania. Pytanie mam takie, kiedy zaczyna się z tej takiej zwyczajnej turystyki rodzić coś, co staje się wyczynem, może jakimś wyczynem ekstremalnym, może jakąś przygodą taką, która, jak wiele osób mówi, no, podnosi adrenalinę, powoduje, że trochę inaczej zaczynamy myśleć w ogóle o sobie.
Mhm.
Kiedy to się zaczyna? Jaki jest tego powód?
No, u nas to chyba był y, wyścig z czasem. Łuk Karpat Zima, czyli polegał na przejściu y, całego łańcucha Karpat y, w czasie kalendarzowej zimy. Było to osiemdziesiąt dziewięć dni, to było na, to była zima sezon dwa tysiące siedemnaście osiemnaście.
Przed pandemią zdążyliście w ostatniej chwili.
No, można powiedzieć, że idealnie.
Mhm.
Także doszedł ten czynnik czasu i myślę, że można śmiało powiedzieć, że to są wyprawy sportowe. To był y, pościg każdego dnia. Mieliśmy założony cel, czyli dystans każdego dnia do przejścia dwadzieścia pięć kilometrów. Tego staraliśmy się trzymać, średnio oczywiście, bo były, były dni, gdzie przechodziliśmy pięć kilometrów, ale były takie, że ponad trzydzieści.
Także to już jest taki pościg, ściganie się, to wyprawa zimowa przez Karpaty zupełnie miała inny charakter niż letnia, bo
Wcześniej, w dwa tysiące piętnastym latem przeszliście ten szlak.
Tak. Tak, przeszliśmy Karpaty.
dokładnie tak. I tu co ciekawe, to podczas przejścia właśnie letniego zajęło nam przejście sto szesnaście dni, o ile pamiętam.
Albo sto czternaście. Mhm, prawie cztery miesiące szliśmy latem.
Tak, prawie cztery miesiące. To była faktycznie taka turystyczna, można powiedzieć, wyprawa, chociaż no, nie należała do tych najłatwiejszych. A zimą to już było takie wyzwanie, challenge, czyli było właśnie ten, to ściganie się z czasem, do tego dochodził śnieg, czyli torowanie codzienne głęboko, głębokiego śniegu w rakietach. Także śmiało można powiedzieć, że te wyprawy mają charakter sportowy.
Mówimy o wyprawie, która, jak powiedzieliście, koncentrowała się na przełomie roku dwa tysiące siedemnastym dwa tysiące osiemnastym, ale teraz ukazuje się, pokazuję Państwu do kamery, wasz, wasz, powiedziałbym, literacki zapis tej wyprawy, Łuk Karpat Zimą. Kapitalne zdjęcia, miałem okazję przejrzeć tę książkę. Nie mówię, że przeczytałem od deski do deski, ale niektóre fragmenty robią kapitalne wrażenie, bo to z jednej strony jest opowieść o wyprawie, może trochę poradnik dla tych, którzy zaczynają albo myślą o takich wyprawach. Trochę to także powieść. Tutaj jest mnóstwo interakcji, ciekawych spojrzeń. Myślę, że wielu czytelników może pomyśleć, wymyślili to.
<laughs> No, faktycznie czasami książki mijają się z rzeczywistością, natomiast ta książka jest zapisem relacji z wyprawy, to czego doświadczyliśmy na wyprawie. I mniej tutaj jest takich przewodnickich rzeczy, takich praktycznych, chociaż też zawarliśmy, staraliśmy się, tak, staraliśmy się zawrzeć takie informacje o tym właśnie, jak spakować plecak, jaki był nasz sprzęt, jak sobie radzić z psami pasterskimi, bo mieliśmy do czynienia głównie latem z tymi psami, ale jednak y, również zimą, a wiemy, że to jest największy problem na, na szlakach właśnie przez y, Karpaty.
Na końcu mnóstwo wiadomości praktycznych zawarliście.
Y, ale faktycznie no, to jest relacja z wyprawy i to, y, przez co my przeszliśmy. Niektórzy mówią, że jest to książka grozy.
<laughs> Trochę tak.
<laughs> Bo faktycznie no, śmiejemy się, że to jest dobra książka na lato, żeby się schłodzić. Jest tam dużo mrozu, śniegu i chłodu i wiatru.
Mhm. I wiatru.
Tak, także no, polecamy.
Ale to ciekawe, bo okazuje się, że ta letnia wyprawa nie dała wam w kość i chcieliście co, jeszcze mocniej poczuć e, warunki na szlaku, e, poznanie własnego organizmu. Dlaczego się wybiera i tak eskaluje te swoje, te swoje przeżycia?
Myślę, że to, to jest taki progres, bo zaczęliśmy w dwa tysiące czternastym roku to mm, od wyprawy przez najdłuższy szlak w Polsce, długodystansowy, czyli Główny Szlak Beskidzki, yy, czyli pięćset kilometrów na dystansie pięciuset kilometrów, no ale yy, Beskidy to jest tylko część Karpat.
Tak.
Także
Można powiedzieć, że apetyt, apetyt rośnie w miarę jedzenia.
No ale to wiecie, skończycie na Everestie, K dwa albo jeszcze innej górze wysokiej.
Chcieliśmy więcej. No akurat takie wysokie góry może nie, nie do końca nas um, pociągają. To, co nas uzależnia w tych wyprawach i w tych wędrówkach, to jest właśnie taka nieokiełznana wolność.
Mhm.
To, że nie izolujemy się od tych cywilizacyjnych takich pośpiechów, od tego, co, z czym codziennie mamy na, na jakiś problem, od y, takich przyziemnych spraw. To jest y, bardzo wyzwalające i uzależniające jednocześnie właśnie ta wolność. Zupełnie inny sposób funkcjonowania na takiej wyprawie jest niż w domu.
No dobrze, ale ktoś powie, gdzie ta wolność, jak zmagam się z chłodem, wiatrem, jak piszecie w książce, czasami brakuje po prostu jedzenia, bo najzwyczajniej w świecie nie ma miejsca, gdzie można ten posiłek ciepły na przykład zorganizować.
Tak.
No to gdzie tu jest ta wolność, gdzie ten romantyzm? Przecież to jest zmaganie się z, z przyrodą, z naturą.
No trzeba umieć dostrzec po prostu to, to piękno natury i myślę, że dla kogoś, kto nie umie się zachwycać, właśnie nie jest tak uzależniony od tego piękna natury, to będzie znacznie trudniejsze niż, niż dla nas, mimo że to oczywiście są bardzo trudne i wymagające wyprawy.
chociaż faktycznie ta, te ostatnie nasze wędrówki, zwłaszcza Karpaty zimą, czy ostatnia, ostatnia wędrówka, bo trzy miesiące temu um, ukończyliśmy przejście Sentiero Italia, czyli Wielkiego Szlaku Włoskiego, na dystansie siedmiu tysięcy kilometrów. Wędrówka, która zajęła nam osiem i pół miesiąca. Te dwie ostatnie wyprawy były faktycznie, tak jak wcześniej wspominaliśmy, miały charakter sportowy i już no, nie ma tego, yy, tego podziwiania tych gór tak jak było kiedyś. Tu jest jakiś plan założony i z dnia na dzień go musimy zrealizować. Wędrówka latem przez Karpaty była zupełnie inna, odmienna, tak jak Weronika wspominała, czyli mogliśmy więcej komplementować tą przyrodę.
Mhm.
Yy,
Chociaż nie powiem, żeby nie dała nam w kość, bo oboje mieliśmy wypadki po drodze i w zasadzie tylko dzięki w sumie no, jakiejś konsekwencji, doświadczeniu yy, i takiemu zawzięciu przeszliśmy te Karpaty latem.
Hmm. Tak pomyślałem sobie, że no trochę tego piękna też zimowego jest. Jeżeli patrzę na zdjęcia, które umieściliście w książce, mnóstwo pięknych fotografii, więc z jakąś taką olbrzymią też świadomością patrzy się na świat, również w tych ekstremalnych warunkach.
Oczywiście.
Też, też to jest ciekawe.
Tak, więc właśnie tak jak mówiłam, że jeżeli nie, zachwyci, nie zachwycimy się tą naturą, to nie będziemy w stanie przejść tego wyznaczonego celu.
Słuchajcie, takie, takie wyprawy, takie wyzwania, takie szlaki da się zaplanować?
Czy to jest jedna wielka improwizacja?
W dużej mierze tak. Na pewno nie możemy zaplanować konkretnie trasy, czyli gdzie będziemy nocować z dnia na dzień, bo one są zbyt długie, żeby taki plan w ogóle był sens stworzyć. Ale oczywiście te przygotowania muszą wcześniej być, czyli przygotowania kondycyjne, fizyczne, zaplanowanie sprzętu, który zabierzemy na wyprawę, czy, czy nawet plan logistyczny, bo na tej wędrówce zimowej przez Karpaty musieliśmy mm, wpaść na jakiś pomysł, jak rozwiązać dostarczanie sobie dużej ilości energii, którą potrzebujemy podczas wędrówki zimą.
No tak.
Tym, tym rozwiązaniem było rozłożenie depozytów, czyli przed wyprawą rozstawiliśmy na przełęczach co kilkaset kilometrów depozyt, który odbieraliśmy idąc przez, przez te góry.
Czyli wcześniej pojechaliście do tych miejsc, zostawiliście depozyt, podejrzewam.
Na trasie tak. To był taki karton, paczka z żywnością liofilizowaną mhm. i kartuszami y, z gazem do kuchenki turystycznej, żeby zimą móc sobie przygotowywać na, trak, na trasie, na szlaku te ciepłe posiłki.
Depozyty przetrwały? Wszędzie tam, gdzie zosta- zostawione?
Depozyty przetrwały. My, tak, my głównie zawoziliśmy je do takich małych sklepików w wioskach rumuńskich i nikt nie odmówił nam pomocy, a też wszystkie depozyty na nas czekały po tych paru miesiącach.
Mhm. Mhm.
No jeden tylko pocztą był wysłany na Słowację, no i niestety przesyłka nie dotarła na czas. Także musieliśmy sobie radzić w inny sposób, zmienić trasę, częściej zaglądać do sklepów, żeby uzupełnić prowiant na wędrówkę.
No tak, wiele rzeczy da się przewidzieć, a te nieprzewidywalne?
No jest ich faktycznie czasami więcej, czasami mniej. I to są różne, od wypadków, tak jak wspomniałam, po wizytę w szpitalu, bo właśnie Sławek trafił do szpitala w czasie naszej, naszej ostatniej wędrówki we Włoszech. Także to też była sytuacja bardzo nieprzewidziana i bardzo stresująca. Zastanawialiśmy się też, czy wrócić potem na szlak, bo, bo nie do końca mieliśmy jasną sytuację, ale no też właśnie ta konsekwencja dążenia do celu przy założonej drodze spowodowała, że poszliśmy dalej i ukończyliśmy szlak.
No pięknie. Jeżeli pozwolicie, to też o tej włoskiej wyprawie, która właśnie za wami, porozmawiamy w drugiej części naszego, naszego spotkania.
Oczywiście.
Jasne.
Weronika Łukaszewska i Sławomir Sanocki są dzisiaj gośćmi audycji Tu i Teraz. Rozmawiamy o wyprawach pieszych, długodystansowych. Łuk Karpat sfinalizował się świetną książką, polecamy Państwu, bo po pierwsze to jest opowieść o tym, jak się znaleźć w tak trudnych warunkach. Ktoś powie, Karpaty nie są górami wysokimi, tak? Najwyższy szczyt, tam Gerlach dwa tysiące sześćset z groszami. No to na czym ta trudność polega? Właśnie na, na porze roku? Na tym długim dystansie, no bo to jest dwa tysiące kilometrów, bardzo dużo. Za jednym zamachem, jak mówimy, prawda? Jesteście w ogóle pierwsi, którzy ten szlak w zimowej aurze pokonali. No to też zapisanie się w historii e, turystyki jest ważne.
Tak, górskie wyprawy, znaczy wyprawy trekkingowe, długodystansowe to przede wszystkim głowa. Wiadomo, że fizycznie musimy być też przygotowani odpowiednio.
Głowa. Zawodowi sportowcy tak mówią. Wygrywasz, gdy masz mocną głowę, tak?
Głową.
Dokładnie tak. Trzeba na pewno takiego doświadczenia też nabrać, bo tak jak wcześniej, we wcześniejszym wejściu wspominaliśmy o naszym wypadku latem, to nas wszystko wzmacnia. Wiemy, jak reagować na różne sytuacje kryzysowe, które no, muszą wystąpić podczas tak długiego przejścia. Dlatego, no, tak jak powiedziałem, głowa jest głównym czynnikiem, nie nasze nogi.
Tak, no chyba każdy sport właśnie na tym polega. Można powiedzieć, że takie długodystansowe wyprawy są, właśnie mają ten element sportowy. Ktoś kiedyś powiedział, że powyżej tysiąca pięciuset to już jest walka o przetrwanie.
tysiąc pięćset, czyli nie tak wysoko, jak można by pomyśleć.
tysiąc pięćset. A powyżej tysiąca pięciuset kilometrów długości szlaku.
A, myślałem, że mówimy o wysokości gór.
Nie, nie, nie. Także tu nie chodzi właśnie o to, żeby jak najwyżej wejść, choć oczywiście to też jest, no, ma swoje walory, ale właśnie ta długość szlaków dystansowych to jest, to jest ich trudność. Żeby...
No to ten najbardziej, powiedziałbym, ekstremalny wasz wyczyn ostatnich miesięcy, ten wielki szlak włoski, latem, no to pewnie komfortowo, tak?
Nie do końca latem.
<laughs>
Myśmy latem zaczęli, bo zaczęliśmy w czerwcu zeszłego roku. Natomiast osiem i pół miesiąca zajęła nam wyprawa. Wróciliśmy dopiero dwunastego lutego. Znaczy skończyliśmy.
Cały czas w drodze.
Cały czas w drodze.
Tak, czyli dwieście pięćdziesiąt siedem dni dokładnie. Tyle trwała wyprawa.
No to właściwie cały, cały rok.
Prawie tak, cały rok byliśmy skupieni na, na tej wyprawie, bo wcześniej były przygotowania oczywiście, a potem sama wyprawa. Y, zaczęliśmy od Alp, dlatego że musieliśmy przejść Alpy latem.
I to jest krótki, krótkie okienko pogodowe, bo to jest trzy, maksymalnie trzy i pół, może czasami cztery miesiące, ale w zeszłym roku był bardzo długi sezon zimowy, więc yy, i potem też faktycznie w połowie września, czy na początku września już zaczęła się zima w Alpach, więc myśmy wychodzili z Alp w ostatnim momencie, a
Tak, ale tutaj mówimy, że trzy i pół miesiąca to jest taki, mniej więcej szacujemy takie okienko w Alpach. Jeśli idziemy z takim plecakiem, jak, jaki my mieliśmy na plecach, bo mieliśmy bardzo lekkie plecaki. Mój plecak ważył bez jedzenia i picia około osiem i pół kilograma, a Weroniki sześć i pół. Także nasz sprzęt był bardzo mocno okrojony.
Ale też depozyty zostawiliście po drodze?
nie.
Jak to organizowaliście?
Nie, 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 nie.
No bo ponad dwieście dni w podróży to jest wielka sztuka.
Tak. Musieliśmy zaglądać do, do sklepów, tak, do sklepów.
Przetrwać. Wiosek, sklepów. Mhm.
Oczywiście no, w Alpach jeszcze gdzieniegdzie tam te sklepy są, natomiast bardzo dużym problemem dla nas było po pierwsze zaopatrzenie sklepów, więc żywiliśmy się serem i salami, a po drugie to, żeby zdążyć przejść góry, żeby dostać się do sklepu przed zamknięciem, bo przecież jest pora lunchu o dwunastej trzydzieści, trzynastej trzydzieści, sklepy są zamykane i przez cztery godziny niczego byśmy nie kupili.
No tak.
Mhm. Więc jako, że zależało nam na tym czasie, no to spieszyliśmy się też, żeby zdążyć do sklepu przed zamknięciem.
No to pięknie brzmi. Piechurzy zmagający się z tak wielkim szlakiem spieszą do sklepu, żeby zdążyć zrobić zakupy. No
No tak.
Tak, i nie mieli kuchenki turystycznej.
pięknie.
Pierwszy raz nie wzięliśmy na wyprawę kuchenki. Także korzystaliśmy tylko z zimnych posiłków. Mhm. Obiad jedliśmy.
Przez wszystkie dni? Dało się tak?
Tak, tak. Obiad może jedliśmy ciepły kilkanaście, może około dwunastu, trzynastu razy był jedzony ciepły posiłek.
No parę razy jedliśmy obiad,
A tak to cały czas tylko ser, salami.
bo też problemem było potem restauracje, jeżeli chcieliśmy zjeść nawet ciepły posiłek, to o godzinie osiemnastej, dziewiętnastej, dwudziestej czasami restauracje są dopiero otwierane. Więc no, my już wtedy szliśmy spać.
Ale słuchajcie, to jesteście świetnym materiałem badawczym dla dietetyków. Jak przy tak dużym wysiłku przetrwać jedząc salami i ser?
<laughs> Dokładnie tak. Da się, <laughs> jesteśmy żywymi dowodami na to. Natomiast oczywiście no, organizm nie dostaje wszystkich mikro, makroelementów, które są mu potrzebne, także jest to, jest to wyzwanie, jest to problem.
Tak, no.
To proszę was, byście dla słuchaczy, dla ich wyobrażenia szlaku, który pokonaliście, tego włoskiego wielkiego szlaku, powiedzieli, jak on biegnie przez Italię, bo to też jest bardzo interesujące.
Mhm.
Więc zaczęliśmy w, w Trieście we Włoszech i pierwszy etap to było przejście całych Alp. Ten szlak wiedzie no, podobnie, choć nie do końca tak samo jak Via Alpina Czerwona, słynny szlak przez, wiodący przez Alpy. Choć, co ciekawe, jest jeszcze trochę wyższy niż, niż Via Alpina. Po ukończeniu Alp zaczęliśmy Półwysep Apeniński, czyli przejście całych Apenin i, i jeszcze dwóch wysp, czyli Sycylia i Sardynia.
A na koniec przelecieliśmy jeszcze do Rzymu i dostaliśmy się stamtąd do rozejścia szlaku, ponieważ chcieliśmy przejść dwudziesty region. To jest tylko w zasadzie przejście przez dziewiętnaście regionów Sentiero Italia, szlaku, który ma łączyć wszystkie regiony Włoch. Więc chcieliśmy pokonać jeszcze ten odcinek apulijski, który kończy się właśnie w dwudziestym regionie Apulii.
No i też jako pierwsi na świecie przeszliście ten szlak, tak?
Tak, wszystkie dwadzieścia regionów za, w ciągu jednej wyprawy.
Jakby jedna wyprawa, jeden etap tak naprawdę, jeden wielki etap.
Tak, tak, tak.
No, myślę sobie, że wchodzicie w kroniki także włoskiej turystyki.
No, <laughs> jesteśmy w kontakcie z C A I i udzielaliśmy też, też wywiadu dla, dla Klub
Mhm.
Czyli to jest...
Alpino Italiano, bo ma ukazać się właśnie strona poświęcona przejściu te, tego szlaku, jak to wygląda, no taka właśnie hikerska od, od tej strony kultury trekkingowej.
Myślę sobie też, że kolejna publikacja powinna się gdzieś na horyzoncie pojawić. Właśnie z tej wyprawy.
No, wiele osób pyta, tak.
Planujemy, ale no, na razie jesteśmy podczas promocji y, książki o Łuku Karpat Zima.
Mhm.
Ja tylko jeszcze wspomnę, że można ją kupić na stronie w w w kropka łuk karpat zima kropka p l. Yy, także zapraszamy yy, i polecamy tą książkę. No kto wie, no czas pokaże, czy napiszemy tą książkę. No na pewno będzie bardziej obszerna niż ta, bo tak jak wspominaliśmy, bardzo długa wyprawa, jest o czym pisać.
Mhm.
Mnóstwo przygód mieliśmy na, na tej trasie, łącznie właśnie z moim pobytem w szpitalu. Tak się złożyło podczas ostatniej wyprawy, także no, na pewno będzie ciekawa. Jeśli powstanie, to, to będzie o czym pisać na pewno w tej książce.
No i jak rozumiem, te kolejne wyprawy powodują, że ten duet piechurów raczej wzmacnia, że tak powiem, swoją siłę, aktywność i chęć podejmowania kolejnych wyzwań, niż się rozpada, bo jak się domyślam, a piszą o tym i opowiadają wszyscy, którzy uprawiają sporty ekstremalne, że te relacje między partnerami w podróży i takich wyprawach bardzo trudnych często po prostu się rozpadają.
Nie, ja myślę, że nasz zespół działa jak w zegarku szwajcarskim. Zresztą no, te pierwsze nasze wyprawy dały nam, dały nam do myślenia, że no, faktycznie fajnie współpracujemy na tym szlaku i postanowiliśmy,
I co to znaczy współpracować?
To znaczy mamy podział
no jesteśmy, tak,
To znaczy wybaczać sobie,
obowiązków.
tak, głównie na pewno podział obowiązków,
tak? <laughs>
Mamy jasny podział obowiązków.
chociaż ludzie się pytają, czy się kłócimy na takim szlaku i faktycznie nie kłócimy się. Na pewno takim sposobem na to, żeby się nie kłócić na szlaku, to jest, mm, są obowiązki, podział obowiązków. Każdy z nas wie, co ma robić.
To jest na pewno podstawa, ale zauważyliśmy, że psychicznie też dobrze, dobrze się czujemy w tych górach. Weronika często mówi, że ja jestem takim terrorystą na szlaku, bo faktycznie ja Weronikę nie traktuję jak kobietę na szlaku. Zresztą wychodzę z założenia, że no, to jest takie wyzwanie, że musimy razem być razem takim teamem mocnym i tutaj nie ma, nie ma jakiegoś czasu, jakiejś taryfy ulgowej. No ale bardzo dobrze nam się razem współpracuje i dlatego też podejmujemy takie wyzwania coraz, coraz większe.
Coraz trudniejsze.
Tak, ja odpowiadam za logistykę, yy, nawigację, natomiast Sławek zajmuje się sprzętem yy, i też no, takim podejmowaniem trudnych czasami decyzji. Chociaż ta decyzja o tym, czy iść dalej szlakiem, czy nie po, po wizycie w szpitalu była akurat wy, wyłącznie Sławka decyzją. Także razem współpracujemy, ale też w życiu jesteśmy razem, bo y, już dziesięć lat. Właśnie dzisiaj wspominaliśmy, że
Około dziesięć lat.
To wzmacnia wiązek, związek?
dziesięć lat temu się poznaliśmy.
Takie wyprawy mają wpływ na to, jak się, że tak powiem, poza szlakiem funkcjonuje?
Znamy się jak łyse konie.
Mhm.
My ze sobą przebywamy dwadzieścia cztery godziny na dobę, praktycznie od paru lat. Więc tak, no to jest bardzo wiążące, łącznie z tym, że jak na pół dnia się rozstajemy, to potem <laughs> dziwnie, dziwnie się czujemy.
Jest jakoś tak łyso. <laughs> Tak, tak, ale zresztą by poznaliśmy się w górach. Także byliśmy wcześniej pasjonatami gór. No i ta pasja nas połączyła. A szlak nas dotarł.
No to może to jest jakiś pomysł na nie tylko związki ludzi, którzy uprawiają jakąś ukochaną dyscyplinę, czy turystyczną, czy sportową, ale w ogóle na to, w jaki sposób znaleźć się w życiu z drugim człowiekiem.
<laughs>
Bardzo wam gratuluję tych wypraw, gratuluję także książki, bo ona jest interesująca, bardzo ciekawa.
Dziękujemy.
Wiem, że planujecie spotkania z publicznością, z widzami, z turystami, więc może warto zaprosić na jakieś dłuższe rozmowy z wami, słuchaczy.
Jak najbardziej. Już jutro zapraszamy do Strzyżowa o osiemnastej, gdzie będzie spotkanie autorskie. Następnie o dziesiątej w piątek w Trzcinicy pod Jasłem. <clears throat>
Karpacka Troja, tak?
E, tak, w okolicach Karpackiej Troi w bibliotece.
Nieopodal, tak.
I piętnastego maja będziemy w Jasielskiej Bibliotece, ponieważ jesteśmy z Jasła.
No dzisiaj wątek jasielski mocno reprezentowany w audycji Tu i Teraz. Bardzo wam dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy.
Weronika Łukaszewska, Sławomir Sanocki.
Dziękujemy również.
Liczę, że kolejne rozmowy o waszych wyprawach także na naszej antenie się odbędą.
Polecamy się.
Bardzo.